Let's ride.
Mały unboxing. Przyszły halogeny zakupione na Wishu. Zobaczymy. Dobrze zapakowane. Być dwa halogeny. Oczywiście chińskie. Więc no może cudów się nie spodziewam, ale miejmy nadzieję, że wystarczy. I włącznik. No, jak to wiadomo, przesyłka zza oceanu. Oszczędność energii, powiększona jasność, 30 tysięcy godzin, LED Motorcycle Headlights, 12-woltowe, 900 lumenów, LEDowe. No, wyglądają ok, tyle że szału z długością kabla też nie ma. Trzeba będzie robić doróbkę. Instrukcji obsługi brak. No, wyglądają na razie ok. Zobaczymy, jak będą świecić. 9-punktowe. Tu już wiem, że muszę zakupić łapkę, żeby złapało się gmola. Powiedzmy, że to jest takie na dwa razy, ale zobaczymy. Łącznik przyszedł z kompletem. No, jest ok. Teraz tylko montaż. O tym zrobię odpowiedni film, jak będziemy montować. Także na razie to tyle.